Przyznam, że święty nigdy nie byłem i tylko czasem obchodził mnie czas. Choć ze świętymi swoje wypiłem i w siódmym niebie bywałem nieraz. Modliłem się tylko do taktów muzyki i jeśli już, to pełną przeponą. I nie klęczałem nigdy przed nikim, chyba że przed swoją żoną. Nie jestem święty i raczej nie będę. Me sentymenty to grzech jest nie jeden. Lecz grzesznikowi z myślami w chmurze dałeś ukradkiem anioła stróża. Anioła stróża z kolcami jak róża, który mnie chroni w ziemskich podróżach. I coś dziwnie czuję, niebieski panie, że jednak znajdę u ciebie mieszkanie. Przyznam, że nigdy nie byłem święty, zwłaszcza nocami, gdy niebo śpi. Z grzechów najbardziej żałuję momenty, kiedy za szybko budził się świt. I choć nie zawsze trafiałem do domu, nie zawsze z końcem wiązałem koniec, nie spowiadałem się z tego nikomu, chyba że swojej żonie. Nie jestem święty i raczej nie będę. Me sentymenty to grzech jest nie jeden, lecz grzesznikowi z myślami w chmurze dałeś ukradkiem anioła stróża. Anioła stróża z kolcami jak róża, który mnie chroni w ziemskich podróżach. I coś dziwnie czuję, niebieski Panie, że jednak znajdę u Ciebie mieszkanie. Osądzisz mnie, Panie, lecz chyba mnie lubisz, zwłaszcza gdy do snu mnie tulą mej żony dłonie, choć nic już nie mówi, gdy chowa skrzydła pod nocną koszulą.